Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, moi mili, dzisiaj powrót do talii, które polecam na rankedy. Słuchajcie, jest to propozycja mocna, propozycja, która już kiedyś była. Nie wiem, czy jest zmodyfikowana, czy nie. Koleś, który grał nią, miał około 80 gier i 70 parę procent win ratio. Także słuchajcie, moi drodzy, może kto wie, uda się dzisiaj platynkę bić, bo jak wiecie, idzie mi to ślamazarnie. Ostatnio spotkałem gościa 4 razy pod rząd. Dokładnie tego samego, tylko że później zmienił deck i miałem problem z wygraniem. Także polecam tutaj osoby ze streama. Moi drodzy, całość opiera się na troszeczkę takim mini kombosie z niektórymi kartami, ale ogólnie dorzucamy agro i kończymy zaklęciami z Noxusu, jak na przykład Noxiański Zapał. Koniec, to wszystko. Także moi drodzy, pokażę wam teraz te mikrokomboski, które no, mają duże znaczenie. Prezentacja talii. Jak przystało na agrodeki, mamy tutaj sporo jedynek z Noxusu. Tak sobie teraz tak pomyślałem. Wiecie co? Chyba Noxus ma jeden z najlepszych startów, jeżeli takich agro, nie? Bo tak jeszcze Bilgewater myślę sobie ma, ale cała reszta? Raczej nie. To jest jednak, że tak powiem, topka. Moi drodzy, mamy tu jeszcze dodatkowego Birda. No to jest, słuchajcie, tradycja, jeżeli chodzi o Noxus. Nawet ta dwójka też jest tradycją. Bird tutaj jest po to, że zawsze daje ten dzwonek. I ten dzwonek czasem jak wypadnie jest na wagę złota. Mamy sabotażystkę, dodatkowy value. Świetna karta 2-2, dodatkowo buffy. Dlaczego? Bo ta karta, moi drodzy, nie wiem czy wiecie, działa w tym deku doskonale, bo nasze jednostki zazwyczaj, mówię zazwyczaj, mają więcej punktów niż jeden. Na przykład Ziggs ma 4, Poppy ma 3, oczywiście później będzie jeszcze buff. Tutaj ta jednostka ma 3, także jakby nie tracimy za dużo tych punkcików zdrowia, tak? Chodzi o to, że gdyby przeciwnik miał jeden punkt obrażeń z jakiegoś zaklęcia, no to my jeszcze przeżyjemy, tak? To jest najważniejsze. Imperialna, wiadomo, dodatkowe obrażenia, przewaga, oczywiście pająka, patyk dotykania. Pamiętajcie, że patyk dotykania można uruchomić na Nexusie przeciwnika, to jest istotne, tu jest wpływ, czyli dodatkowe obrażenia. Burmistrz, o czym wspominałem, to jest zapewne takie mini combo, tak? Bo tutaj pamiętajcie, że ta karta pierwsza zawsze będzie tańsza, ale zauważcie, że Ziggs jest z wielu regionów, Poppy jest z wielu regionów, co za tym idzie, burmistrz fajnie uruchamia naszych bohaterów. Noxiański zapał finisher, dziesiątkowanie finisher i wyszeptane, słuchajcie, tutaj nie chodzi o to, że reputację uruchomimy, bo raczej wątpię, że się uda, to musiałby Poppy naprawdę poszaleć, ale chodzi o dobieranie kart, bo jeżeli gracie agrodekami, to szybko możecie się z tych kart wypsykać, ale tworzycie kolejną kartę. Macie tutaj patyk dotykania pod dobieranie, wyszeptane. Niektórzy też grają tę kartę, co ma statystyki 1-2, jak dobrze pamiętam.
Konchiolog też tutaj ogólnie jest do grania, jak coś, jak najbardziej. Ale wydaje mi się, że jeszcze taka jedna dwójeczka tutaj jest grana. W ogóle tę sadzonkę też czasami ludzie grają, także jeszcze jest tutaj sporo kart, które można byłoby dorzucić. I Orlowego Kowala też grają, także słuchajcie, jest sporo tych kart, tylko po prostu to jest akurat taka wersja, która widziałem dobrze się sprawdza. Dzisiaj dwie giereczki, moi drodzy, mam nadzieję na rankedach i oczywiście postaram się nagrać na dwie różne talie. Ogólnie bałagan jest nieprawdopodobny na wieczności, jest chyba z 8 deków powyżej 60% win ratio. Co to oznacza? Brak balansu, po prostu. No ale niech będzie, moi drodzy. Zobaczymy, jak ten stary, nowy deck, bo tutaj kilka kart nowych jest. Nie, raczej taki standardzik. Też zobaczymy, jak ten stary deck się sprawdza aktualnie na wieczności. Moi drodzy, rankedziki, jedziemy. O, troszkę mam problemów z tym deckiem, dlatego że tutaj są zaklęcia, jest Twisted, sporo obrażeń. Dawno nie widziałem tego, tak swoją drogą. Ręka paskudna na razie. Troszkę lepiej, troszkę lepiej. Co on może zagrać pierwsze tempo? Dobre pytanie. Nie pamiętam tego deku na tyle, żeby powiedzieć, co on może zagrać pierwsze tempo. W drugie to będzie ta karta do bloku, która jest bardzo dobra, co ma statystyki 2-3, więc żeby ją skontrować, trzeba byłoby zagrać 2-2. A wtedy nie mamy jednego uruchomienia. No ale tak, najwięcej value nam daje aktualnie sabotażystka, jako że mamy token w pierwszej, to chyba po prostu zaryzykuję. Swoją drogą zawsze lubię tę kartę, fajny arcik. Fajnie, że ona tutaj, nie wiem, widzicie, że tak jest jakby na tym stropie sufitowym. Fajne, fajne. No niestety szóstka do nas wraca, szóstka jest jak najbardziej ok, ale dopiero później, jak macie około piątej rundy, szóstej rundy, no to wtedy to dziesiątkowanie jest faktycznie bardzo dobre. No miejmy nadzieję, że kolega wróci, bo chyba go nie ma, bo nie wiem, czy wymieniał karty, bo się w sumie nie patrzyłem. Patrzyłem na arty. Tu w ogóle tutaj te karty są.
Badania polowe?
O!
Fantastycznie.
No dobrze, no peszek, słuchajcie, no ale... Czy gra się tę kartę? No nie, ona nie jest specjalnie dobra moim zdaniem, no ale nic na to nie poradzimy. Tu pewnie poleci ta karta do bloku. Zagramy pod baita.
Tędy nie przejdą.
Najprawdopodobniej Mystic poleci. Nie ma Mystika, to jest dobra wiadomość. Chyba zaryzykuję.
Zaufaj mi, wiem, co robię.
Bo chodzi o to, że wtedy nie... No, to było opłacalne, wydaje mi się, nawet z Twistedem. Nie wydaje mi się, żeby to ładnie skontrował w jednej rundzie, zwłaszcza że w poprzedniej nie zagrał Mystika. Więc tutaj powinien polecieć Mystic. Więc to jest dla mnie podpowiedź, że tego Mystika on nie ma. Więc narzućmy po prostu presję. Bo tutaj są aż 3 karty, które biją po 3, plus Ziggs ma jeszcze ten swój dodatkowy.
Bardzo kosztowna karta. Wydaje mi się, że ręka mu nie dopisuje. I zobaczcie, to jest 12 punktów na Nexusie, więc niedługo zbliżymy się do tej sytuacji. On, zobaczcie, nikt nie gra, on musi mieć naprawdę kiepską rękę. Prawdopodobnie się pojawi teraz Janina, ale wtedy ja uzupełnię stój. Czy to będzie dla niego opłacalne? Nie wiem. Chyba patek dotykania będzie...
Szanuj ocean i wszystkie jego dary.
O, szanuję. Wiecie, że jestem wielkim fanem tej karty. Uwielbiam tę kartę, grałem nią, wrzucałem mnóstwo memów z nią, więc doceniam. Opłacało się. A oczywiście, że się opłacało. Zagramy tutaj pod jedynki. Tego oczywiście nie blokujemy, bo mamy jeszcze szare komórki. No chyba nie będzie dwóch gierek, tylko będzie więcej, bo tu widzę, moje tempo jest zawrotne. Szkoda, że nie mamy tutaj punkta, ale bardzo chciałem mieć przewagę kart. To rzucę. To rzucę dlatego, że i tak będę mieć szóstkę idealnie w następną rundę, a on ma problemik.
Tędy nie przejdą.
Bo on tu by chciał najbardziej lokację zagrać za 5. No bo po to zagrał Matkę Marajów.
Zawsze znajdę czas na partyjkę.
To jest prawdopodobnie stun w Ziggsa.
Zaraz cię zmrozi.
Bezużyteczny w tym wypadku. No i mamy piękny stół i za bardzo Twistedem też nie chcesz tego blokować, bo chcesz go szybko uruchomić, a na wieczności jest Turbo Twisted. Prawdopodobnie może polecieć Twisted w drugiej.
Tym razem pójdzie mi lepiej.
Nie tak, nie tak, nie tak. Tak, zagramy, tak i tak.
Na pozycji.
Wolę stracić te karty zamiast tej karty, bo to byłby Mystic, nie? No i w szóstej kończymy grę raczej, w następnej. Chyba że ma Mystika.
Spokojnie.
Wcześniej zagrał za mało kart, żeby teraz, chyba że za 3 punkty zagra. No nie, nie zagra. Ja bym zagrał tu drugiego Twisteda, to jest koniec gry, dziękuję bardzo. Nic tutaj kolega nie zrobi. Bardzo słabo zagrał, nie wiem, czy to kwestia jego ręki, czy co się wydarzyło, ale bardzo słabo to zagrał. Chyba że matka Marajów go uratuje. Ho, no to wtedy... No faktycznie, teraz sobie pomyślałem, że jeżeli dobierze kartę... No faktycznie, matka formuła razy 2, no ale to są tylko 3 punkty, stary. A zobaczcie, no! E? No tak. No tak. Ciekawe to było, bardzo ciekawe. Miło, że tutaj się poddał przeciwnika, nie kazał mi czekać, aż się sama gra skończy, bo kiedyś tak było, naprawdę dużo było takich graczy. Piękny winek, przeciwnik tutaj... No rozumiem, że granie pod matkę Marajów. Ja mam tylko jedno pytanie. Ile on miał tanich kart? Bo zagrał nawet kartę, której się nie spodziewałem. No i to jest jego błąd. Nie miał tanich kart, nie dobrał dwójki, no ale miał trójkę z drugiej strony, więc miał po prostu pechową rękę na 100%. No ale niestety taka jest Runeterra. Jedziemy z kolejną grą. Ale że Uszaak nie spotkał Mastera?
Starzejemy się. Może MMR mi spadło po tych dwóch porażkach z rzędu. Dawno nie przegrałem dwóch gier z rzędu na rankedzie, a wczoraj na transmisji niestety miało to miejsce, bo kolega zmienił deck, którym no, zmasakrował mojego Gnarka plus Darius i nie dałem rady. Nie dałem rady wrócić. To jest Ioniowaty. Okej, ja powiem tak, jeżeli karty mu dopiszą, wygra grę. Jeżeli karty mu nie dopiszą, kolega przegrywa grę. Zobaczmy, kto jest lepszy. Co on zagrywa w pierwsze tempo? Chyba zaryzykujemy z tylną, bo opłaca się tylną zagrać. Szkoda, że nie ma dwójki na następną rundę. Ziggs w ogóle jaki ma piękny uśmiech. Dentysta widzę. Dentysta robił swoje. Mamy token ataku.
Tędy nie przejdą.
Więc ten token ataku piękna sprawa.
Tym razem pójdzie mi lepiej.
No i mamy 3 punkty obrażeń, pewnie oko smoka w następnej rundzie. My pewnie będziemy dorzucać karty, żeby narzucać presję. Bardzo dobre dwie jedynki. Najpierw teraz zagramy tak. Teraz zagramy tak.
Nikt się nie zorientuje.
I wiemy, co zrobi przeciwnik w następnej rundzie. Nie mogę, muszę zrobić open. Tak, open tu będzie wskazany idealny.
Na pozycji.
To
Zobaczmy, czy się pojawią dwa zaklęcia i wyciągamy kartę w ręce i będą... Jeżeli Rice robi coś takiego, to ja mu współczuję. Zobaczmy, jaką dobierze tutaj lokację, jaką runę, to jest bardzo ważne. Dwie runy ma. Not bad at all. To tutaj rozumiem, że jeszcze winable. Okej, zagrałeś w taki sposób. No jeżeli ty stawiasz tak sprawę, to ja stawiam tak sprawę. Ta karta będzie za 4 i robi fajną przewagę.
Ruszamy! Podać mi czapkę, wyczesać mi wąsa!
Ale raczej zagramy to wolniej i zagram po prostu pod Ziggsa. No teraz to już na pewno trzeba grać pod Ziggsa. Karta, która odleci do ciepłych krain, to ta. 7 punktów. Najlepsza runa na start, żeby robić kombosy. A to było ciekawe. No ale masz jeszcze jedną runę, więc zaraz punkt odzyskasz. No ale teraz moja kolej.
Kolejny dzień, kolejna eksplozja.
To są 4 punkty obrażeń. Na pewno będzie combo w następnej.
Znam swoje rozkazy.
I open i kontrujemy. To są 4 punkty obrażeń. Niesamowicie silny jest ten aktualnie deck. Ale wydaje mi się, że kolega przespał pierwszą, drugą rundę. Ale ogólnie jest ustawiony, także nie możemy go lekceważyć aktualnie, dlatego że jest silny. Jedyne, co może zagrać, to jakieś zaklęcie. Oko smoka nie może. No to tylko co wyciągnie kartę sobie potencjalnie. No ale nie wyciąga nawet.
Dalej ho!
Gdybym miał kartę z Shurimy pod -2, no, no, no. No i karta, której mówiłem, wyciągnięta.
Brak ci finezji.
Ale to jest za mało, kolego. Ładnie go, że tak powiem, wybejtowaliśmy na to zagranie. Miał faktycznie kartę z Shurimy, prawdopodobnie tylko jedną, więc i tak miał bardzo dużo szczęścia. To jeszcze ten Ziggs, żeby to było śmieszniejsze, przeżył, bo on ma oczywiście więcej punktów zdrowia, o czym wspominałem podczas prezentacji talii, że te punkty zdrowia naprawdę mają znaczenie. Ja jestem ciekaw tylko, zobaczmy sobie na koniec, ile kolega miał tych szeptokamieni, bo to mnie niebywale zastanawia. No, także to była jedyna tak naprawdę możliwość. Także moi drodzy, jako że te gierki są szybkie, obiecałem co prawda dwie, ale są zbyt szybkie, także zagrajmy sobie jeszcze jedną ostatnią giereczkę, jak to się mówi, do 3 razy sztuka. Mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego tak szybko, tak? Bo gramy agrodekiem, który kończy w piątej rundzie albo szóstej i to jest fajna sprawa. Oj, przepraszam za to uderzenie, ale postaram się niebawem nadrobić sytuację, jeżeli chodzi o kupno uchwytu, ale to dopiero jak się troszeczkę, że tak powiem, sytuacja u mnie w życiu wyjaśni. Nie będę na razie zdradzać, ale szykuje mi się przerwa. Nie będzie mnie w piątek i nie mam zielonego pojęcia, kiedy do was wrócę. No dobra. Pierwsze poważne wyzwanie, chyba takie najtrudniejsze dzisiaj. Token atak... Okej, better. Token ataku po jego stronie. Pytanie, co to jest za wersja? Bo czy to jest wersja, jeżeli myślę tak, jak myślę, to mamy przerąbane. Jeżeli nie, to będzie dobrze. Zobaczymy. Ale prawdopodobnie możemy przegrać ten matchup. No to gramy 3 jedynki, to nie ma innego wyjścia.
Wyjdź już, gdziekolwiek.
I zagramy 1-1, żeby poleciał Mystic, wtedy będzie lepiej. Bardzo dobra karta na start, bardzo dobry token. To jest pierwsza poważna, poważna sprawa. Jest w lepszej sytuacji kolega. Czwarta karta. Przy takiej liczbie kart. Jeden Mystic zużyty.
Znam swoje rozkazy.
5 punktów obrażeń.
Wszystko na miejscu. Tobą.
I burmistrz poleci w drugie. On sobie niech zaatakuje. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie jestem... Nie idzie źle, nie idzie źle.
Teraz prawdopodobnie przepauzuję, żeby oddać mu ruch i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo burmistrz aktualnie nie jest tutaj rewelacyjny. Ja też go mogę zbernować. Mówiąc zbernować, mam na myśli, że zdziesiątkowanie i cała reszta śmietanki towarzyskiej może być. Najpierw zagramy to powoli, żeby tu zrobić potencjalnie combo.
Gdzie mój topór?
On prawdopodobnie boi się drugi Mystic? Uuu, nawet nie.
Będzie bombowo!
Ziggs dlatego, że więcej obrażeń zadam. Burmistrz nie byłby w stanie. No niestety taki matchup nam się trafił. To jest ogólnie kontra na nas. Tego się obawiam. Miałem wielką nadzieję, że to jest granie pod dziki płomień i pod wyciąganie kart jakichś tutaj zaunowskich. No ale niestety myliłem się. No i przez to, że miał Ankę w pierwsze tempo, no to jest... Tak to wygląda niestety.
Jedna dla ciebie, jedna dla ciebie!
No ale tak, powiem tak. Hapeki topnieją. Gdybym miał te trzy karty, to wygrałbym. No jakoś to idzie. Jeszcze to jest winnable. Co ciekawe, ani razu Poppy nie dobrałem. Bardzo dobra karta. Ale z drugiej strony nie chcę za bardzo jej zużywać. Dobra, Mystic nie jest groźny. O, wędrujący pasterz jest piękny.
Pochodząc z wszystkich regionów stanowimy jedność.
To oczywiście pomijamy. I nie możemy zagrać bezpiecznie w następnej rundzie. Musimy grać inaczej. No dobra.
Jeden jordlowy portal i całą geografię szlag trafia.
Jakbym dobrał noksjański zapał, byłoby idealnie. Nie dobieram. Hubert będzie drogi, ja wtedy uzupełnię stół. No zobaczymy. Chyba że znajdzie stuna z jakiegoś innego. Zobaczymy. Zagrałem tutaj, bo ta karta miałaby jeden punkcik HP. Zmarnował większość punktów.
Powinienem wygłosić przemowę. Gdzie ona jest?
Te dwie karty są niebezpieczne, więc muszę zagrać w ten sposób. Ale mamy pecha. Jezu, jeszcze trzymał to do samego końca. No niestety, no niestety, no trzymał do samego końca.
Nie chcę cię skrzywdzić.
Szkoda.
Raz, dwa,
No ja nie mam noksjańskiego zapału. Szkoda, że miał tę dwójkę do samego końca. Zapomniałem o tej karcie, bo ona jest dla mnie nowa. Tibbers ma postrach. No zobaczymy. Zobaczymy, kto ma lepsze karty teraz, bo to wszystko zależy od kart. Jeden punkt obrażeń.
Wszyscy pragniemy końca wojny, przyjaciele.
I Tibbers blok.
Tędy! Już prawie czas!
Wąs gotowy!
5 punktów.
Brawurowy odwrót!
Co ja musiałbym dobrać, żeby wygrać grę teraz, co? Nie ma opcji. Nie zaatakuję tym wpływem. Nie da rady.
Zaufaj mi.
O, dobrane teraz przed chwilą. Był nawet atak. Szkoda, szkoda. Wygralibyśmy, gdyby to zaatak... No niestety, graliśmy na kontrę. Ja nie dałem rady tej kontrze z kontrą wygrać. Ta dwójka z Zaun mu wygrała grę, w której on mi zabił wtedy dwie karty. To było powolne niestety. No niestety takie jest życie, widzowie. Zobaczę tylko, ile miał tych dwójek. Dwie, także mógł mieć więcej, a tak żrącego riffa na przykład nie było i tak dalej. Troszkę szczęścia, naprawdę, bo tam już wygrywaliśmy przez wpływ. <clears throat> Przepraszam. No ale taka jest gra, moi drodzy. Ja wam pokazałem, jak to działa, pokazałem wam kombosy. Szkoda, że spotkaliśmy tego przeciwnika, bo na ostatnie jakieś 50 gier nie było takich przeciwników, dokładnie takich. No ale jest jak jest. Moi drodzy, dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Trzymajcie się do następnego. Jo.